Dzień dobry Państwu, Michał Jędryka się kłania. Połowa października mija w cieniu kilku rocznic, z których część harmonizuje ze sobą, a inne tworzą nieznośną kakofonię. Zacznijmy więc od tych najnowszych rocznic. 15 października odbyły się w ubiegłym roku wybory. Mamy już rok nowego rozdania w Sejmie, który, przypomnijmy, na marszałka rotacyjnego wybrał Szymona Hołownię. Jak jego rotacja będzie wyglądała, to się jeszcze okaże. Powagi tej sprawie nie dodaje właściwe znaczenie tego słowa. Rotacja znaczy przecież obracanie się. Temu Sejmowi, któremu mija rok, orędzie wygłosił prezydent, wytykając sprawę łamania konstytucji, co spowodowało bardzo nerwową reakcję rządzących, ale to nakręcanie spirali napięcia jest, zdaje się, rządzącym na rękę. Dokąd to będzie trwało? Niektórzy mówią, że do Marszu Niepodległości, na którym spodziewają się jakichś dużych rozmiarów prowokacji. Czy tak będzie? Zobaczymy. Mówię o tym dlatego, że ma to związek z inną rocznicą, która dopiero się zbliża, ale o której dzięki Bogu jest również dość głośno. Chodzi o 40. rocznicę porwania i zamordowania księdza Jerzego Popiełuszki. W związku z tym wczoraj w Bydgoszczy miało miejsce niezwykle ciekawe spotkanie. Kto nie był, niech żałuje, choć w internecie można znaleźć zapis, więc zachęcam do odsłuchania. W Bibliotece Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego był bowiem TomaszWiścicki, współautor biografii błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Wiścicki przedstawiał tło wydarzeń sprzed 40 lat w sposób niezwykle ciekawy i wszechstronny. Można było usłyszeć zarówno o rozgrywkach politycznych w ówczesnej PRL i PZPR, jak i o poczynaniach ówczesnych biskupów i prymasa Glempa. I tak to właściwie jest, że każda dobrze napisana biografia przedstawia w ciekawy sposób nie tylko jedną osobę, ale cały kontekst społeczny, w którym ona żyła i działała. I z całą pewnością Wiścicki wraz z Ewą Czaczkowską takie właśnie dzieło napisali. I oczywiście zachęcam do jego przeczytania, ale dziś chciałem powiedzieć o jednym wątku wczorajszego spotkania.
Otóż można było usłyszeć od naszego gościa bardzo interesującą hipotezę na temat celu sprawców tego morderstwa. Oczywiście chodzi o tych najwyższych sprawców, bo przecież to nie było tak, że oni po prostu chcieli zabić księdza Popiełuszkę, by już nie mówił tych kazań. Nie, aż tacy głupi to oni nie byli. Chodziło o to, mówił Wiścicki, że pewna grupa w PZPR chciałaby po zamordowaniu księdza wybuchły rozruchy. To umożliwiłoby zmianę na szczytach partyjnej hierarchii, oczywiście w oparciu o Moskwę. Ekipa Jaruzelskiego o tym wiedziała, ale nie zapobiegła zamordowaniu kapłana, chcąc sytuację wykorzystać na swój sposób. Mówię o tym dlatego, że na tym właśnie polega sens nauki historii. Historia jest nauczycielką życia, ale nie w ten sposób, że się jakieś scenariusze w prosty i oczywisty sposób powtarzają. Tylko w taki sposób, że motywacje i metody politycznego działania były od wieków takie same. I w tym sensie, proszę wrócić do tego, co powiedziałem o eskalacji napięcia i o Marszu Niepodległości. To nie będzie to samo, ale pewną analogię można tu wysnuć. I tym pesymistycznym akcentem mógłbym dziś zakończyć. Ale nie zakończę i powtórzę za Rafałem Ziemkiewiczem, nie dajmy sobie zepsuć święta niepodległości. Idźmy na marsz, idźmy na inne patriotyczne manifestacje tak masowo, by prowokatorom się ugięły nogi. I filmujmy, co się dzieje dookoła, by każda próba prowokacji została zarejestrowana. Dobrego dnia Państwu życzę.